Opowiedzą nam o inicjatywach amatorskich w kształtowaniu świadomości kosmicznej. Referat nosi tytuł Dosięgnąć gwiazd.
Dzień dobry Państwu. Może głos weźmie młody człowiek. Aha, będę zmieniał slajdy. Człowiek z tego, że tak powiem, nowego pokolenia. Tutaj wielokrotnie było wspominane o tym, że potrzebna jest edukacja, potrzeba jest wprowadzić, że tak powiem, nowych ludzi, świeżych ludzi z pomysłami, które później zamienią się w biznes. Przed nami stoi właśnie jeden taki człowiek, który się tutaj, że tak powiem, pojawił znikąd, z pasji i on opowie o tym wszystkim.
Dla tych, którzy jeszcze mnie nie znają, się przedstawię. Nazywam się Damian Mayer. Prowadzę m.in. pracownię rakietową w Tczewie. Nasi koledzy już powiedzieli o Polskim Towarzystwie Rakietowym, bo polscy amatorzy sięgają gwiazd. Prawie. Wychodzimy z założenia, że w internecie jest wszystko. Niestety nie możemy tego dotknąć i działamy właśnie po to, żeby dać przede wszystkim młodym ludziom okazję do poczucia tego dreszczu, tak, tej adrenaliny towarzyszącej startom rakiet i budowie rakiet, które potem patrzymy, tak, jak wzlatują w niebo. Jest to ogromna satysfakcja. W 2010 roku grupa pasjonatów utworzyła na zjeździe założycielskim w Instytucie Lotnictwa w Warszawie właśnie Polskie Towarzystwo Rakietowe. Pojawiliśmy się na festynach w Grunwaldzie, w Toruniu. Zorganizowaliśmy te pierwsze spotkania rakietowe. Łączna ilość startów w 2010 roku wyniosła 40 i w tych 40 lotach udało nam się przekroczyć 20 kilometrów. Zaczęliśmy skromnie, natomiast już rok później było nas 260, tak? I zaczęliśmy udzielać pierwszych wywiadów w mediach. Przy okazji udało nam się dzięki temu propagować właśnie modelarstwo rakietowe. Niewątpliwie tutaj wielkim sukcesem jest założenie modelarni, tak? Przeprowadzenie warsztatów w Białymstoku, pojawienie się na Dniach Odkrywców w Rzeszowie oraz wystawie w Gdańsku. Łączna wysokość lotów, niestety w ponad 200 lotach, wyniosła ponad 110 km, tak? Czyli gdyby zsumować, gdyby zamiast tych 220 lotów zrobić jeden, bylibyśmy już w kosmosie.
No niestety tak nie jest. W zeszłym roku udało nam się, tak jak już wspomniałem, założyć dwie modelarnie stacjonarne w Białymstoku i w Stargardzie Szczecińskim. Ponadto pojawiliśmy się na festynach w Powsinie i w Rzeszowie. Łączna już ilość, tak, pasjonatów rakietowych w Polsce wyniosła właśnie 450 i wzlecieliśmy w 350 lotach na 175 km. Więc no niewątpliwie rozwijaliśmy te rakiety przez cały okres działalności PTR. Organizowaliśmy warsztaty modelarskie w Supraślu, warsztaty modelarskie w Stargardzie Szczecińskim, tam też powstała właśnie pracownia rakietowa i w Łużnej. Obecny 2013 rok jest jak dotąd najobfitszy dla nas, tak? Z racji tego, że jest nas obecnie 650 w całej Polsce i razem przekroczyliśmy już 220 km w ponad 400 lotach. Generalnie w tym roku udało nam się założyć trzecią pracownię rakietową w Tczewie i w tym też mieście został zrealizowany projekt gimnazjalny, który był pod tytułem Budowa amatorskiej rakiety doświadczalnej i analiza danych z aparatury pokładowej. No właśnie, i tutaj widzimy działalność członków PTR, nie tylko tych zrzeszonych. Przeprowadziliśmy w zeszłym roku także warsztaty rakietowe w Wieruszowie, Tczewie, Stargardzie Szczecińskim oraz w Mielcu, czyli powiększaliśmy, tak, ilość miast i ilość tych warsztatów, tych modeli. Budowaliśmy coraz więcej i propagowaliśmy modelarstwo rakietowe na terenie całego kraju. Tutaj widać, jak już jesteśmy w przeciągu tych 3 czy 4 lat, tak, rozproszeni po całej Polsce. Przez cały czas trwania działalności PTR popularyzujemy techniki rakietowe w mediach, radio, telewizji, czasopismach oraz lokalnych gazetach. Posiadamy największe w Polsce forum modelarstwa kosmicznego oraz przeprowadzamy liczne warsztaty modelarskie i zajęcia pozalekcyjne dla dzieci i młodzieży. Tutaj też warto wspomnieć, że organizujemy festiwal Meteor co roku, na który może przyjechać właściwie każdy i puścić swoją rakietę, nawet jeżeli nie jest członkiem Polskiego Towarzystwa Rakietowego. Organizujemy także aktywnie turnieje rakiet dużej mocy. Nieustannie staramy się poszerzać krąg pasjonatów w naszym kraju. I w przyszłości chcemy wprowadzić kompletny program szkolenia instruktorów, aby coraz więcej było właśnie takich stacjonarnych modelarni rakietowych, rakiet dużej mocy. Takich, jakie są między innymi w Białymstoku, w Stargardzie Szczecińskim i w Tczewie. Teraz bym poprosił pana Rafała Dziemianko, który opowie właśnie o pracowni w Stargardzie Szczecińskim.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ja prowadzę w Stargardzie Szczecińskim od zeszłego roku stargardzką taką modelarnię rakietową. To jest pracownia modelarska.